Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy Żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: Gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo miło mi Was wszystkich powitać. Dzwony już biją na alarm, żebyśmy podjęli dzisiaj dobrą decyzję. Moi drodzy, wyobraźmy sobie bardzo klasyczną sytuację z życia dzieci. Wbiegają one na boisko I okazuje się, że dochodzi do ogromnych przepychanek. Jeden z kolegów, który biega szybciej, przejął szybciutko piłkę, biegnie, biegnie, ale co to było dla jego kolejnego konkurenta, który specjalnie podłożył mu nogi, ten się wywalił, zaczął płakać, no ale piłka szybko znalazła właściciela. Mieli niestety pecha, ponieważ w tej grupie dzieci był kilkuletni starszy kolega i oczywiście siłą piłkę przejął, no ale w tym wszystkim może doszłoby do sukcesu strzelenia bramki, gdyby nie to, że znalazło się jeszcze inne dziecko, które po prostu z tego względu, że szybko biega, a lubi łapać piłkę w rękę, złapał piłkę i zaczął uciekać w przeciwnym kierunku. I moglibyśmy sobie wyobrazić taką sytuację bardzo chaotycznej gry w piłkę przez dzieci, która okazałaby się jednym wielkim chaosem i nie byłoby z tego żadnej ani zabawy, ani sportu, a tymczasem takie życie bez zasad wielu prowadzi, jakby grało w piłkę, będąc małym dzieckiem czy małymi dziećmi. I dzisiaj właśnie w Słowie Bożym o tym słyszymy w bardzo takim donośnym jednak przekazie Pana Boga, który w Starym Testamencie, aby zorganizować naród wybrany, wie, że potrzebuje bardzo konkretnych zasad. I rzeczywiście, kiedy czytamy pierwsze czytanie, zwłaszcza to bardziej rozbudowane, nie tylko same hasła przykazań, ale pewien porządek Boży, to widzimy, że Bóg chce nas w tym wszystkim zachować w pewnym ładzie, porządku i uchronić nas przed nie tylko chaosem, ale także skutkami złych decyzji i takiego właśnie nieuporządkowanego życia. I myślę, że każdy z nas mógłby sobie przypomnieć, a może przeżywamy taki czas, kiedy trudno nam jest przypilnować się pewnych zasad. Nieraz się wydaje, że trzeba znaleźć czas z rana na modlitwę, to, tamto i okazuje się, że jeśli człowiek tego nie dopilnuje, bardzo szybko w nasze życie wkrada się grzech, wkrada się bałagan, wkłada się i jakby wdziera się pewien nieład, który także oddziałuje na rodzinę, czy też sytuację w pracy, że zaczynamy być nerwowi, że coraz ciężej nam jest żyć według tego, co sobie sami zaplanowaliśmy i Bóg o tym wie. Każda rodzina, która odejdzie od pewnych zasad i wartości, nie może liczyć na żaden sukces. Każde małżeństwo czy każda inna wspólnota, jeśli nie będzie trzymała się zasad, które będą mądre, nie może liczyć na żaden sukces. I można powiedzieć, że nie tylko historia narodu wybranego to potwierdzała, ale myślę, że takich historii znajdziemy wiele, zarówno całych narodów, jak i poszczególnych osób. Stąd też właśnie zachęcam, żebyśmy na spokojnie przeczytali sobie pełne pierwsze czytanie, które bardzo dokładnie nam wyjaśni i pomoże nam zrozumieć także tego wszystkiego sens. Kiedy Bóg mówi: moja miłość jest zazdrosna, nie chcę być trzeci, nie chcę być piąty w twoim życiu. Jestem tym, który nie tylko potrafi ukarać, ale chce błogosławić w sposób niewyobrażalny, jak mówi, do tysięcznego pokolenia i chce błogosławić każdemu, kto zachowuje wierność wobec prawa Bożego, które ma być dla nas drogą do zbawienia, ale ma być także naszą formą okazywania miłości Bogu. W drugim czytaniu bardzo ciekawie słyszymy pewną taką radość świętego Pawła, który wydaje się, jakby przechodził przez środek ogromnych zawirowań. Świat Żydów, świat Greków. Jedni upatrują swoją chwałę w mądrości, która akurat była od nich daleka. Żydzi, którzy również szukali znaków, szukali Boga, tylko tak go szukali, że aż się z nim minęli. Stały się ważniejsze przykazania ludzkie, ludzkie obyczaje, tradycja, niż przykazanie Boże. O co przecież Jezus miał także do nich żal. A święty Paweł mówi, a my głosimy Chrystusa i to ukrzyżowanego, który dla innych jest głupstwem, dla innych jest zgorszeniem, ale my idziemy pośród tych zawirowań prostą drogą do zbawienia. I miał z tego powodu ogromną radość i satysfakcję, że poznając zarówno mądrość Greków, jak i wiarę Żydów, mógł w tym wszystkim odnaleźć tą jedyną słuszną drogę. I dlatego właśnie Ewangelia, która dzisiaj nas przeprowadza przez takie nietypowe życie Jezusa, pomaga nam naprawdę wiele z tego życia Jezusa zrozumieć. Oczywiście, jak każdy inny Żyd, okazywał Bogu cześć. Świątynia Jerozolimska była Jezusowi znana. Mamy pierwsze zapiski z jego dzieciństwa, kiedy uczestniczył już w pielgrzymce do tej świątyni. Ale widzimy również, że oburza go to, że zostaje wprowadzony nieład, chaos i rzeczy, które wręcz zaprzeczały istocie świątyni. Handel, wszystko tylko nie to, co najważniejsze, sprawiło, że Jezus w tym momencie Wpada w gniew. Można powiedzieć, że nie zachowuje się jak człowiek. Oczywiście niektórzy twierdzą, że to okazanie gniewu było takie ludzkie. Ale nie był to taki zwyczajny gniew. To był gniew, który wynikał z tego bardzo ważnego zdania i przekonania, który mówi Jezus. A mianowicie mówi tak: napisano bowiem, gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. Wiemy, że ten gniew wynikał z tej ogromnej gorliwości o dom Boży. Nie tylko ten materialny, ale także duchowy, o to, że ludzie nie powinni zaniedbywać tego, co święte, nie powinni właśnie zabijać tego, co święte. I stąd też w bardzo radykalnych krokach niemalże oczyszcza świątynię z kupców i wszystkiego, co ci ludzie ze świątynią robili. Stało się to powodem do ogromnego wzburzenia, no bo przecież myśmy już przywykli. To są nasze zasady. A Jezus mówi: nie, nie, ani wasza świątynia, ani wasze zasady. I pamiętajmy, że nie tylko to dotyczy, przekładając to na naszą sytuację obecną, naszych świątyń, Bożych świątyń, na domu naszego Ojca, ale także naszego domu, skoro tak. No ale dotyczy także naszego życia wewnętrznego, w którym również powinna być zachowana i hierarchia, i powinien być zachowany pewien porządek, który ma przede wszystkim służyć nam. Ponieważ przykazania Boże są nam potrzebne, a nie Bogu. Posługiwanie i miłość względem Bożych przykazań są nam potrzebne, żebyśmy siebie nie zagubili i innych w tym wszystkim nie zatracali. Dlatego, moi drodzy, mam nadzieję, że medytacja tego słowa, do którego chciałem dopowiedzieć tylko pewien komentarz, będzie dla nas wszystkich przede wszystkim i formacją, ale także umocnieniem. Pamiętajmy, że w tym wszystkim chodzi o zbawienie. Jezus mówi wyraźnie: zbóżcie tę świątynię, a ja ją odbuduję. A mówił o świątyni swojego ciała, zapowiadał swoją mękę, ale także zmartwychwstanie. W Wielkim Poście szczególnie koncentrujemy się na sprawach najważniejszych, a więc zarówno pasja, zarówno Triduum, jak i zmartwychwstanie. Na koniec chciałbym Was zachęcić, bo prawdopodobnie nie będę miał za bardzo innej okazji, chciałbym Was zachęcić do wielkiego dzieła, które rozpoczniemy 25 marca, Dzień Świętości Życia.
Zachęcam Was, żeby z tej okazji, tego dnia czy każdego innego, można podjąć się duchowej adopcji dziecka poczętego, ale niestety zagrożonego. Dzisiaj coraz więcej osób właśnie przez to, że żyje w chaosie, żyje w bezbożnym świecie niewartości czy antywartości, uważa, że jednym z największych przywilejów bycia człowiekiem jest możliwość zabijania słabszych, co jest nie tylko straszne, ale wręcz przerażające, że ktoś może się tym obnosić albo wręcz czuć z tego tytułu dumę. No, trudno to wytłumaczyć bez satanizmu, trudno to wytłumaczyć bez całkowitego zagubienia się w tym świecie i przeciwstawieniu się całkowicie wartości i przykazaniom Bożym, które mówią w krótkich słowach: nie zabijaj. Choćby dlatego, że ty też żyjesz i choćby dlatego, że tobie pozwolono żyć. Pozwól żyć innym, bo nie jest to twoja własność, której możesz decydować, czy będzie żyć, czy nie. W związku z tym możemy wiele, czasami niewiele, ale możemy podjąć się tej duchowej walki. Zachęcam Was serdecznie, żeby podjąć się na nowo albo kontynuować duchową adopcję dziecka poczętego, by w tej wojnie cywilizacji życia i śmierci wybierać życie i stawać w obronie, prosząc Boga Wszechmogącego o to, by uchronił matki przed najgorszą z możliwych decyzji, by pobłogosławił tych, których, nie wiem, świadomość czy wiedza o zostaniu rodzicami może przerasta, czy każda inna tak naprawdę okoliczność gdzieś skłania do myśli o zabójstwie. Módlmy się i zachęcam do dołączania się do tego dzieła, by jak najwięcej dzieci ocalić, mając na uwadze to, że jesteśmy w gronie tych szczęśliwców, których rodzice nie tylko ocalili, ale przede wszystkim pokochali. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiejsze słowo będzie dla Was wszystkich umocnieniem. Życzę tego, byśmy trzymali się zasad, które również są pielęgnowane w naszej wspólnocie, a które mają nas chronić przed złem i prowadzić prostą drogą do zbawienia. Pozdrawiam serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.